Kolejny gorący dzień za nami, kolejny gorący dzień na Pomorzu. W ciągu dnia ciężko w ogóle pracować w ogrodzie, takie są temperatury. Dopiero wieczorem, kiedy dzień kończy się, można wyjść do ogrodu i popracować. Ale to także kolejny suchy dzień na Pomorzu. Ponad miesiąc już nie padało. Gdzieniegdzie przechodzą burze, gdzieniegdzie padają jakieś deszcze, czy to południe Polski, czy wschód Polski. Zazdroszczę, u nas jest bardzo sucho, dlatego naszym najważniejszym zadaniem, oprócz podlewania nas ogrodników tutaj, w tej części Polski, jest ściółkowanie. Ściółkowanie, które przeciwdziała odparowywaniu wody z gleby. Mówiłem, że gdzieniegdzie pada, gdzieniegdzie przechodzą burze, że zazdroszczę, ale ci, którzy mają ogrody, wiedzą, że taki krótki, ulewny, mocny deszcz nie nawodni dobrze gleby. Ta woda, jeśli nie ma możliwości zatrzymania się w tej glebie, spłynie po niej, nie wsiąknie w głąb, a wypłynie. I tą metodą na to, żeby zatrzymać te krótkotrwałe, a gwałtowne opady deszczu, czy żeby dobrze wykorzystać podlewanie, jest ściółkowanie. Ściółkujemy różnymi materiałami. Ja ściółkuję słomą, ściółkuję chwastami, ściółkuję także świeżo skoszoną trawą. I do tej świeżo skoszonej trawy chciałbym Was namówić do korzystania, do ściółkowania świeżo skoszonej trawy. Ściółkuję świeżo skoszoną trawą, albo można ściółkować świeżo skoszoną trawą wszystko, prawie wszystko. Mówi się, że nie powinno się ściółkować warzyw korzeniowych, bo ta rozkładająca się trawa może ściągnąć szkodniki. No ale największym szkodnikiem w tej chwili jest susza. To dajmy sobie spokój, inaczej będziemy chronić się przed połyśnicą, położymy siatki na warzywa korzeniowe, a ta ściółka, ta świeżo skoszona trawa ochroni nam nasze uprawy. To jest zagon z cukiniami i kukurydzami, które były wysadzone do gruntu jako rozsada 20 maja. I od razu tego 20 maja położyłem świeżo skoszoną trawę na górę tego zagonu. Pod spodem, pod trawą jest linia kroplująca. Tak wygląda ten zagon po 3 tygodniach. Po 3 tygodniach tak wygląda ta trawa. Z wierzchu jest brązowa, wypalona słońcem, ale pod spodem jeszcze ma taki zielony, ładny kolor siana. Ona pomaga mi nie tyle w tłumieniu chwastów, co jest także jej zaletą, ale przede wszystkim przed odparowywaniem wody, przed tym, żeby nawet ta woda, którą używam z linii kroplującej, dobrze wsiąkała w glebę, żeby nie odparowywała szybko do wierzchu. Ale żeby stosować świeżą skoszoną trawę, trzeba pamiętać o jednej podstawowej zasadzie.
Świeżo skoszona trawa to w tym roku u mnie też towar deficytowy. Zazwyczaj używam go do kompostu, do tworzenia kompostu zmieszane ze zrębkami, liśćmi. Dają świetny kompost, ale w tym roku ściółkuję, tak jak Wam mówiłem, a towar deficytowy, bo do tej pory swój trawnik kosiłem tylko raz. Częściej koszę ścieżkę przy rabacie ozdobnej, przy nowo założonej rabacie ozdobnej, tam trawa rośnie dużo lepiej, zresztą tamtą rabatę muszę nawadniać, bo to są młode, jesienią posadzone rośliny, w związku z tym mam tylko z tej ścieżki trawę. Trawa świeżo skoszona, ona może być lekko przesuszona. Tutaj jest, jak widzicie, świeżo po koszeniu. Będę rozkładał na zagonie, gdzie rosną fasole, pomiędzy fasolami nasturcje, które chronią fasole przed mszycami, aksamitki, które chronią przed nicieniami i także pomagają nam chronić fasole przed ślimakami. I będę rozkładał teraz tę trawę cienką warstwą. I to jest podstawowa zasada przy ściółkowaniu trawy, że ta warstwa świeżo skoszonej trawy nie może być gruba. Jeśli położycie grubą warstwę trawy, to ta od dołu zacznie podgniwać, zacznie mieć nieprzyjemny zapach, zacznie butwieć. Dlatego ściółkujemy cienką warstwą, rozrzucając po prostu trawę po całym zagonie. Ona szybko przeschnie, ale ta główna zasada przy ściółkowaniu trawą cienką, no taką 2-3 centymetrową maksymalnie warstwą. Ściółkuję dokładnie wokół roślin, rozsypując trawę. Niektórzy mówią, że trawa, świeżo skoszona trawa ściągać będzie ślimaki. No ja na zagonie z cukiniami, kukurydzami nie mam takiego doświadczenia. Zresztą co roku ściółkuję trawą wiele upraw i jakoś ślimaki nie przychodzą. Co więcej, tutaj mam aksamitki, które chronią mi przed ślimakami uprawę. Aksamitka, jak ślimak przyjdzie i będzie miał do wyboru fasolę albo aksamitkę, to większe prawdopodobieństwo jest, że wybierze aksamitkę. W związku z tym będzie aksamitka dodatkowo chroniła mnie przed ślimakami, a trawa będzie chroniła przed przesychaniem gleby.
Cienka, cienka warstwa trawy rozrzucona wokół roślin. Nie zaszkodzą, nie wypalą roślin. Nie bójcie się takich rzeczy. Będzie wszystko dobrze i będzie wilgoć w glebie. Chodź, Atos, idziemy. No. Kilka lat temu świeżo skoszoną trawą ściółkowałem takie skarpy, które były wokół domu. Skarpy składające się, jak to obsypany, świeżo zbudowany dom, głównie z gliny i żwiru. Jałowa całkowicie gleba. Rośliny tam nie miałyby żadnych szans. I ściółkowałem to świeżo skoszoną trawą i po kilku tygodniach przyszłe dżdżownice zaczęły wciągać tę trawę w głąb. Zaczęła się tworzyć warstwa próchnicy na tej jałowej glebie. Takie ściółkowanie trawy spowoduje, że te mikroorganizmy, że dżdżownice przyjdą i zaczną wciągać tę trawę w głąb gleby, dodając próchnicy do gleby. A dodatkowo ściółkując chronimy nie tylko wilgoć, ale także chronimy mikroorganizmy żyjące w glebie, bo one mają tę dostateczną ilość wilgoci do tego, żeby przeżyć i żeby się rozwijać. Zagon z fasolą tyczną już wyściółkowany trawą. Fasola już trafia na podpory, już zaczyna się owijać. Mam nadzieję, że będą ładne, zielone, zdrowe strąki. To jest odmiana fasoli tycznej Kobra. To jest także użyta tutaj trawa zmieszana z koniczyną, dlatego że u mnie trawę wysiewam razem z domieszką nasion koniczyny, w związku z tym jest i trawa, i listki koniczyny. Nie bójcie się stosowania świeżo skoszonej trawy na zagonach warzywnych, na rabatach ozdobnych. To nic, że trafią się tam jakieś kwiatki koniczyny albo może jakichś innych roślin dwuliściennych, które można by było nazwać chwastami. Nawet jeśli się wysieją, to ta trawa przygłuszy ich kiełkowanie, a jak skiełkują, to dzięki temu ściółkowaniu gleba będzie wilgotna i będzie łatwo takie chwasty, jeśli się wysieją, jeśli skiełkują, będzie łatwo usunąć. Trawa jako taka uniwersalna metoda ściółkowania naszych grządek. Dziękuję, to wszystko. Do zobaczenia.